Witam wszystkich. Skoro wczoraj był filmik ptaszniki za dychę, tym razem będzie ptaszniki za dwie dychy. Troszkę to będzie naciągane te dwie dychy, bo to często jest tak, że te ptaszniki mają po wyższej sumie i czasem są promocje, że za dwie dychy, albo po prostu na OLX-ie można znaleźć się za te przysłowiowe dwie dychy. Także zaczynamy ptaszniki dla początkujących i teraz dla średnio zaawansowanych ptaszniki. Zaczniemy tutaj od klasyka ptaszników, Pterytopelma sazimajka. Ona się oczywiście schowała, bo to taka tchórzowa panienka. No tam sobie siedzi. Pierwsze co u Sazimajki to są ptaszniki na ogół spokojne, mało wymagające, idealne dla początkujących, choć tutaj są dwa minusy. Pierwszy minus, ptasznik wolno rośnie. Drugi minus, mogą być lekko narwane, ale to jest takie, wiecie, narwanie, nie że agresja, tylko po prostu odejdź ode mnie, bo cię dziabnę, nie? Także to jest jak wagans. O, to jest coś w stylu wagansa. Przede wszystkim one są niebieskie, dlatego to jest najtańszy ptasznik niebieski. I co tam jeszcze o wagansie? Ogólnie łatwo się hoduje, wolno rośnie, je dobrze, linieje średnio. Taki sobie po prostu. I one po dwie dyszki są. Kolejnym gatunkiem ptasznika na dwie dychy, takie powiedzmy wręcz można kupić dla większego podrostka, jest to Incejka. Jest Incejka Gold i Incejka Classic. No, oczywiście się schowała. Incejki są to ptaszniki też dla początkujących, choć bywają one szybkaśne. No to jest właśnie ich największa wada, że są szybkie, ale mamy ptasznika za dwie dyszki, który ultra wszystko pajęczynuje. To jest taka jak chromka, popajęczynuje, aktywny, ładnie wyglądający już od L1, szybko rosnący, jeden z najłatwiejszych ptaszników w ogóle do rozmnażania. Dodatkowo incejkę można trzymać w grupówce. To też jest dosyć fajne, chociaż to jest do pewnego rozmiaru, potem już są straty, więc po prostu jest agresja. No tutaj mamy Incejkę Classic i Incejkę Gold. To jest ten sam gatunek, tylko po prostu Incejka Gold ma mutację genetyczną amelanistyczną, która powoduje, że nie potrafi wytwarzać barwnika czarnego. Innym gatunkiem bardzo polecanym powiedzmy polecam ptasznika za dwie dyszki, jest nim Davus pentaloris. Gdzie ty jesteś, dziad jeden? Postaram się go lekko Wam wygonić. Jest to ptasznik zwany też tygrysi, nieduży gatunek, samice osiągające 5-6 dc, kosztują po dwie dyszki. O, tutaj jesteś. Jest ptasznikiem szybko rosnącym. Powiedzmy sobie szczerze, jest nieagresywny, ale potrafi tak nagle przyspieszyć z dupy sobie, powiedzmy. Jest też ptasznikiem łatwym w hodowli, odpornym na błędy hodowców. Także Davus pentaloris też jest za dwie dyszki, bez problemu można sobie dostać taki okaz Davusa pentalorisa.
Kolejnym gatunkiem ptasznika za dwie dyszki, już powiedzmy taki gatunek rzadszy i mniej popularny, bo dopiero wprowadzony jest w rynku i na razie mam tylko taki okaz, żeby wam zaprezentować, jest nim Lasiodora klugi. Lasiodora klugi za 25 zł na ogół chodzą, choć za dwie dyszki myślę, że bez problemu każdy by sobie zakupił. Jest to tak jak Lasiodora parahybana, choć powiedzmy sobie szczerze, jest dużo ładniejsza, ma ciemniejsze umaszczenie, a wszystkie inne cechy mają jak parahybana i prawdopodobnie samica tego gatunku może być równa albo i większa od parahybany. Kolejnym gatunkiem za 20 zł, którego jest do kupienia, przykładowo też taki to powiedzmy bez naciągania, jest nim ten mój okaz, obecnie największe moje nandu, Nandu Colorovisalus. Jest to nandu, jak widać, mój dosyć spory. Samica tego gatunku osiąga 7 dc. Może przypomnę trochę geniakulatkę, choć już mówię, to do geniakulatki to w ogóle nie jest podobne, ze względu jeśli chodzi o charakter. One właśnie dużo kopią, bywają mocno narwane, tak jak Nandu Tripepi, którego też przedstawię Wam. Nandu Tripepi, Nandu Colorovisalus i Nandu Cerapensis. Wszystkie te 3 na 4 Nandu można kupić za przysłowiowe dwie dyszki. Z czego Colorovisalus dosyć szybko rosnący. O, widzicie? Tak się prezentuje. Bardzo ładny gatunek. Słaby jad. Trochę potrafi być narwany. Dosyć dużo kopiący. To jest jedno nandu i dodatkowo jeszcze mogę powiedzieć, że Nandu Tripepi, które sobie siedzi. O, jest tam Nandu Tripepi, to jest też potężny gatunek ptasznika występującego w Azji. Nandu zwany brazylijskim olbrzymem, także to kolejny Nandu Tripepi, które może być jako dla początkujących, tylko że wszystkie te nandu są kopiące, bywające agresywne i Nandu Colorovisalus, przepraszam, Nandu Cerapensis, ten nie, to jest Sericopelma angustum i tu jest Nandu Cerapensis. Jak widać sobie jest bardzo, no, nie jest brzydki, ma czarny karapaksik, bardziej takie siwe nóżki i tak się prezentuje. Ogólnie wszystkie nandu dużo kopią, rosną średnio, bywają duże. No. To jest takie, powiedzmy, w skrócie mówię, bo tak jakbym chciał rozgadywać, to by live, powiedzmy, ten filmik trwałby 20-30 minut, a ja chcę skrócić Wam do jak najszybszej formy. Kolejnym gatunkiem, który można sobie wyrwać za 20 złotych, który jest, można powiedzieć, jednym z najlepszych wyborów, jeśli chodzi o ptaszniki za dwie dyszki, jest nim Grammostola pulchripes, zwana też ptasznikiem złotokolanowym. Jest to bardzo spokojna Grammostola, lubiąca sobie pokopać, choć z dogrzewaniem nie kopie. Dodatkowo ta Grammostola charakteryzuje się dość atrakcyjnym ubarwieniem. Grammostola pulchripes z dogrzewaniem jest najszybciej rosnącą ze wszystkich moich Grammostol, więc to też jest kolejny plus, ale to jest taki spokojny olbrzym, bo osiąga nawet 8 dc.
Jedziemy dalej. Teraz lecimy z naciąganymi te 20 zł. Więc Hamori, Brachypelma hamori. Można spodziewać się, że jakby ktoś się nagimnastykował, znalazłby za 20 zł Brachypelmę hamori. Na jeden z najlepszych ptaszników na start. Ultra spokojny, nie wyczesuje się, nie agresywny nie jest. Statystycznie wolno rośnie, choć z dogrzewaniem nie ma tragedii. Są piękne, ubarwione, jednocześnie jest jedną z największych brachypelm. I potrzeba do niego citesa. Tak samo jest z kolejną brachypelmą, którą można sobie wyrwać za 20 zł. Jest brachypelma Emilka. Tak, Emilkę można, chociaż to jest takie 35 zł. Choć jak są na pewno oferty na OLX-ach czy na jakichś grupach, myślę, że dałoby się znaleźć za 20 zł brachypelmę Emilkę. Jak wspomniana wcześniej Hamori, jest mniejsza, bardziej korpulentna i ładniutka. Tak samo jest z brachypelmą Bemej. Też to są, można załapać je za 20 zł, chociaż to już mówię, to jest takie naciągane. Takie bardziej trzy dyszki bym powiedział. I tu jest moja brachypelma Bemej. Też można ją wyrwać za 20 zł, jak się trochę nagimnastykujesz. Innym gatunkiem, powiedzmy, statystycznie można wyrwać go, jest mniej znacznie popularny, wręcz niedoceniany, jest ten zielony gagatek, który mówi się, że jego nazwa wskazuje, że jest zielony. Thrixopelma prurines. Na razie widać, że taki lekko złotawo-zielony kolorek, jeszcze ona nie jest wybarwiona. Jest to nieduży gatunek, też bardzo żarłoczny, spokojny gatuneczek Thrixopelmy prurines. Na pewno polecam na początkującego, bo agresywne nie są. Innym gatunkiem jest Kochiana brunipes. Jest to dwarf. Taki dwarf, który jest już praktycznie podchodzi pod średniej wielkości ptasznik. Charakteryzuje się właśnie pomarańczowymi nóżkami, czarnym odwłokiem. Na tym czarnym odwłoku ma złote serduszko. Są z ptasznikami słabo jadowitymi. W ogóle nie wszystkie gatunki, które podaję, to są słabo jadowite. Dużo pajęczynuje, dużo kopie. Żyje, jest długowieczna, potrafi żyć 15 lat. I tak się prezentuje. No, lecimy dalej, nie zwalniamy tempa. Tu było, to było, to było, to było. Tak, teraz polecę Wam ptaszniki. Jeszcze jest Haplosus formosus, więc Pumpkin Tarantula. To traktujemy praktycznie taką pszczółeczkę incejkową. Też za 20 zł bez problemu można znaleźć. Jest też niedocenianym gatunkiem i też go nie pokażę. A myślę, że to wlinka. Także jeszcze jest Haplosus formosus. I teraz ptaszniki dla średnio zaawansowanych. Więc ptaszniki, które są nadrzewne. Jednym z nich jest tutaj tako, to nie jest ptasznik, to jest kawałek tuby. Mowa tutaj jest o ptaszniku, jakim jest Tapinauchenius plumpis. Bardzo nieduży gatunek, szybkiego, zero agresywnego ptasznika nadrzewnego o pięknym metalicznym fioletowym kolorze. I ogólnie wszystkie, znaczy większość podstawowych Psalmopeusów. Tu mam na przykład Psalmopeusa Pulcher, więc zwana blondyna panamska. Niestety tutaj są już ptaszniki nadrzędne, więc skoczne. Bywają, jeszcze psalmopeusy bywają agresywne, ale wielu właśnie youtuberów zaczynało od na przykład Irminii słynnej, którą też posiadam. Ogólnie Psalmopeus Irminia, Reduncus, Cambridge i Pulcher są właśnie ptasznikami dla średnio zaawansowanych i za dwie dyszki można je wyrwać. Wszystkie są słabo jadowite i tak się prezentują. I tutaj jest Amazonis z Germanii, ptasznik, który jest poziom wyżej niż na przykład Psalmopeus. One są dosyć narwane, bywające wręcz agresywne. Bardzo szybkie, skoczne, ale też za dwie dyszki bez problemu można je znaleźć. Jedziemy dalej. Nie zwalniamy tempa, bo ogólnie jest dużo ptaszników za 20 zł, które można i teoretycznie znaleźć. I tu taka ciekawostka, ale to już tak już naprawdę trzeba się nagimnastykować. To jest właśnie taki konkurent Brachypelma emilki, Tlitocatl verdezi. One ogólnie chodzą po 35 zł za L1, ale myślę, że jak dobrze poszukać, znalazłby ktoś takiego sobie fajnego Tlitocatla. Jest to jak Emileczka, tylko że bardziej lubi kopać, słaby jad, spokojny, bywający żarłocznym gatunkiem. I czas na... Tu jest ta Irminia. I najlepszy jeden z ptaszników za 20 zł, jak był na przykład Sazimajka, to też idealnym ptasznikiem za 20 zł, którego można znaleźć. Wręcz L1 były nawet kiedyś sprzedawane w hurcie za 10 zł, taką miał swój okres. Chodzą one niby już prawie po 4 dychy na ogół, ale widzę, że jest wiele promocji. O, jest to ptasznik dla średnio zaawansowanych albo dla początkujących. Na pewno to jest najlepszy ptasznik nadrzewny na start. Mowa tutaj jest o Caribence Versicolor. To jest moja samiczka, ma 4 DC. Jak widzicie, się pięknie prezentuje. Jest też zwana karaibka zmiennobarwna. Przepiękny gatunek, spokojny, choć bywa żarłoczny, więc one bardzo dużo potrafią zjeść, chętnie zjedzą, więc się nie poleca. Ja ich nie polecam w ogóle żadnego ptaszników brać na rękę, ale po prostu macie na początku niebieskiego ptasznika i potem zaczynają mieć takie piękne rude włoski i metaliczny, zielony taki karapaksik. Przepięknie wyglądający gatunek. I to jest taki właściwie Sazimajka, Karibenka versicolor. I jak ktoś się nagimnastykuje, Brachypelmę Hamori za 60 zł, myślę, żeby dało zorganizować sobie takie fajne pajączki. I to byłoby na tyle. Także ten live wyszedł, znaczy przepraszam, ten filmik wyszedł dłużej niż powinien być, ale po prostu już powiedzmy za 10 zł jest mniej gatunków, ale za 20 zł przy odpowiednim nagimnastykowaniu się można znaleźć wiele fajnych gatunków. No i to byłoby na tyle.